Od kilku lat buduję sieci przedsiębiorców, którzy rozwijają swój biznes dzięki rekomendacjom. Jednym z guru od networkingu jest profesor Irmina Ibarra z INSEAD-u. Powiedziała trzy powody, dla których warto mieć silną sieć kontaktów. Po pierwsze, minimalizacja deficytu wiedzy. Nikt z nas nie jest w stanie na bieżąco śledzić wszystkiego, co dzieje się w nas, nawet w naszym obszarze. Drugi powód to jest, żeby dobrze prowadzić firmę, czy żeby być szefem projektu, szefem pewnego działu, trzeba umieć budować tak relacje z innymi ludźmi, żeby oni chcieli nas wspierać, żeby nasz projekt, nasza firma funkcjonowała bez kłopotu. I trzecia bardzo ważna rzecz. Każdy z nas ma swoje wyobrażenia, wyobrażenia o wszechświecie, o tym, co nas otacza. Niejednokrotnie te wyobrażenia są fałszywe. Dzięki przyjaciołom z naszej sieci kontaktów aktualizujemy to, co jest obecnie na świecie istotne. Osoby te podrzucają nam rozwiązania, o których nie mamy albo czasu się zastanowić, albo mamy niewłaściwe, niewłaściwą postawę, niewłaściwe przekonania. A więc korzystajmy z sieci kontaktów, minimalizując deficyty wiedzy, będąc częścią dobrych zespołów projektowych i aktualizując to, co jest najważniejsze, jak w G P S-ie. Trzeba mieć aktualną mapę.